trzydziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Fatman Scoop występował na scenie w Hamden, Connecticut, kiedy doszło do tragedii. W trakcie swojego energetycznego show nagle upadł, pozostawiając fanów i członków ekipy w szoku. Pomimo natychmiastowej reakcji służb medycznych i transportu do pobliskiego szpitala, ukochany artysta nie przeżył. Nie był to pierwszy taki przypadek. Wielu artystów, zwłaszcza muzyków, przeżywało podobne tragedie podczas występów na żywo. Big Pokey. Big Pokey, którego prawdziwe imię brzmiało Milton Powell, był legendarnym raperem z Houston w Teksasie i jednym z założycieli Screwed Up Click. Jeśli kiedykolwiek słyszałeś o stylu Chopped and Screwed w hip-hopie, Big Pokey był jednym z jego kluczowych twórców. Rozpoczął karierę w latach dziewięćdziesiątych, współpracując z D J-em Screw, a jego album z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Hardest Pit in the Litter przyniósł mu sławę. Jego freestyle z utworu June twenty-seventh i gościnny występ w Clan Sitting Sideways Paula Walla są dziś ikonami w świecie rapu. siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podczas koncertu na żywo w Beaumont w Teksasie Big Pokey nagle upadł na scenie. Został przetransportowany do szpitala, ale niestety zmarł tej samej nocy w wieku zaledwie czterdziestu ośmiu lat. Według autopsji doznał ataku serca, a przyczyniły się do tego choroby współistniejące takie jak nadciśnienie, cukrzyca i otyłość. Big Pokey nie był tylko raperem. Był filarem kultury hip-hopowej Houston, a jego wpływ jest odczuwalny do dziś. Fani i artyści nadal oddają mu hołd, utrzymując jego muzykę przy życiu dla przyszłych pokoleń. Sergio Denis. jedenastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku podczas koncertu w San Miguel de Tucumán argentyński piosenkarz i autor tekstów Sergio Denis przeżył tragiczny wypadek. Spadł ze sceny z wysokości około trzech metrów, lądując w orkiestronie. Upadek pozostawił go nieprzytomnym, z poważnym urazem głowy i złamanym ramieniem. Denis został przewieziony do pobliskiego szpitala, gdzie lekarze wprowadzili go w stan śpiączki farmakologicznej. Pomimo intensywnej opieki medycznej nigdy nie odzyskał przytomności i po ponad roku w śpiączce zmarł piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku, pozostawiając po sobie dziedzictwo cenione przez fanów muzyki latynoskiej. Talal Maddah. jedenastego sierpnia dwa tysiące roku w wieku sześćdziesięciu lat Talal Maddah, znany jako Głos Ziemi, występował na żywo na scenie Al-Maftaha w Abha w Arabii Saudyjskiej. Podczas koncertu transmitowanego na żywo w saudyjskiej telewizji narodowej Maddah zasłabł na scenie, wykonując jeden ze swoich znanych utworów. Pomimo natychmiastowej pomocy medycznej zmarł na skutek ataku serca.
Jego nagła śmierć była ogromną stratą dla społeczności muzycznej i jego fanów. Oficjalna saudyjska agencja prasowa potwierdziła jego śmierć, oddając hołd jego znaczącym osiągnięciom w muzyce arabskiej. Pogrzeb odbył się w Dżuddzie, a Maddah został pochowany w Mekce. Jego muzyka nadal porusza serca słuchaczy, umacniając jego dziedzictwo jako kluczowej postaci w muzyce saudyjskiej i bliskowschodniej. Pino Mango. ósmego grudnia dwa tysiące czternastego roku w wieku sześćdziesięciu lat włoski piosenkarz i autor tekstów Pino Mango zmarł podczas koncertu w Policoro na południu Włoch. Wykonując swoją słynną piosenkę Oro, nagle uniósł rękę, przeprosił publiczność słowami „przepraszam” i upadł na scenie. Został natychmiast przewieziony do szpitala, jednak nie udało się go uratować. Przyczyną śmierci był atak serca. Tragicznie, dzień później, jego starszy brat Giovanni Mango zmarł na zawał serca podczas czuwania nad trumną Pino. Pino Mango był ceniony za wyjątkowe połączenie popu, rocka, folku i muzyki świata. Jego przedwczesna śmierć była ogromną stratą dla włoskiej sceny muzycznej i jego fanów na całym świecie. Anthony Berger. dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące szóstego roku Anthony Berger, ukochany pianista gospel, znany z niesamowitego talentu i energii, zmarł w wieku zaledwie czterdziestu czterech lat. Podczas występu na rejsie gospelowym organizowanym przez Gaither Gospel, Berger nagle upadł na scenie. Występował wraz z legendami gospel, Billem i Glorią Gaither oraz Guyem Penrodem, kiedy niespodziewanie przestał grać, a jego ręce zaciśnięte na klawiaturze wskazywały na poważny problem. Natychmiast przetransportowano go za kulisy, gdzie służby medyczne przez czterdzieści pięć minut próbowały go reanimować. Niestety Berger zmarł na skutek masywnego ataku serca. Jego śmierć była głęboko odczuwana przez świat muzyki gospel, a jego dziedzictwo pozostaje źródłem inspiracji i radości dla fanów na całym świecie.